No i cóż, dotarliśmy pomału na stację Kondratowice. Tutaj tory są w masakrycznym stanie, zarośnięte. Jeszcze kawałek przechodzę, żeby pokazać tak z daleka budynek stacji. Tutaj nawet przejść się niestety nie da. Jak widać, jeżyny, tyle tych jeżyn, że masakra. Sam się muszę przez nie przebijać niestety. O, tak to wygląda, tak stan opłakany ta linia, ale jeszcze tak chciałbym napomnieć, tam widać budynek stacji z daleka. Łączy się z linią 304 tu w Kondratowicach, Brzeg Łagiewniki Dzierżoniowskie. Linia też nieczynna od wielu, wielu lat. Tak samo chyba od 30 jak i ta. No co zrobić? A szkoda, bo tutaj akurat tory, gdyby nie ta zarośla, to zachował się nawet w dość dobrym stanie. No cóż. Miałem tam jeszcze potem wracać do przejazdu, ja tam będę wracał oczywiście, ale czy zdążę coś nakręcić? No nie mam pojęcia, bo mam trochę słabą baterię, a nie mam jak doładować za bardzo. Także może tylko tutaj jeszcze wyjdę. Najwyżej to tamtą część może zrobię innym razem. A dzisiaj tylko tak jeszcze pokażę z daleka dworzec, stacja Kondratowice. Tutaj droga prowadząca do stacji. Tam już dalej podchodził nie będę, bo nie ma sensu. No i dobra. Także to byłoby na tyle na dzisiaj. I cóż, do następnego filmiku. Ten filmik jest tak robiony w częściach, wysyłany w częściach. No cóż, do następnego. Trzymajcie się i cześć.